Cześć, witam wszystkich w sobotę trzydziestego pierwszego sierpnia w dniu trzeciego lotu konkursowego gołębi młodych. A dzisiaj, słuchajcie, powtórka z zeszłego tygodnia, miejscowość Nowogard, dystans dwieście jeden kilometrów. Gołębie w powietrzu od godziny siódmej piętnaście, w tej chwili godzina ósma. No i słuchajcie, niebo troszeczkę, troszeczkę zachmurzone, chociaż tak delikatnie zaczyna się gdzieś tu przebijać słońce miejscami. Ale mamy już dwadzieścia stopni o tej godzinie, także no zobaczymy, jak to z tą temperaturą będzie. Chociaż gołębie, gołębie powinny być przed godziną dziesiątą, gdzieś koło za piętnaście dziesiąta. Coś, coś się powinno pojawić. Wiatr, wiatr południowo-wschodni, w końcówce południowy, ale tak jak tutaj zerknijcie sobie na te moje trawy, nieduży, od trzech do pięciu metrów na sekundę po trasie, jak sprawdzałam. No ale boczny, tak? Boczny, spychający, no, także dla, dla młodych gołębi no nieciekawy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. W zeszłym tygodniu było, było podobnie, jeśli chodzi o kierunek wiatru, z tą tylko różnicą, że, że wiatr był słabszy troszkę. Ale czekamy, jesteśmy dobrej myśli. Słuchajcie, na tą chwilę kończę. Jeszcze Wam parę słów powiem przed lotem, czy tam w trakcie lotu. Także do usłyszenia. Moi drodzy, schowałam się do środka, bo słuchajcie, ten wiatr zaczyna się jednak troszeczkę wzmagać. Także jeszcze parę słów odnośnie dzisiejszego lotu. Tutaj nagram Wam w środku, żebyście później nie pisali, że znowu mnie słabo słychać, że szumi, że mów głośniej. Słuchajcie, mamy tutaj naprawdę takie, takie przewiewy na tym tarasie, że, że ten wiatr no, faktycznie mnie zagłusza często i gęsto, ale mm, wracając do lotu. Mm, zakoszowaliśmy dzisiaj, słuchajcie, pięćdziesiąt gołębi. I yy, a propos kataru, o którym Wam wspomniałam już na poprzednim locie, który się pojawił, a tak naprawdę nie wiedziałam jeszcze tak, co, co się, co się wydarzy, yy, czy będziemy musieli wdrożyć jakieś leczenie, yy, czy uda się jakoś naturalnie je wyprowadzić. No i finał był taki, że jednak skończyło się na leczeniu gołębi. No i cóż, no sami wiecie, jak wygląda leczenie gołębi, słuchajcie, takie w tygodniu między lotami. No to jest ogólnie tragedia, tak. Każdy, każdy hodowca chciałby się chyba tego wystrzec, no ale czasami siła wyższa, jak, jak się nie da, to się nie da, także, także no ten tydzień to było troszeczkę, troszeczkę nerwówki, nie, dla nas. Choć no finalnie myślę, że udało nam się te gołębie doprowadzić jakoś, jakoś do formy.
Troszeczkę je wzmocniliśmy. Znaczy ja, to, ja tak jak Wam mówiłam, e, nie wiem, czy to było na pierwszym locie, no w naszej ocenie gołębie młode nie potrzebują, słuchajcie, tak dużo suplementacji jak gołębie stare, także mówiłam Wam, że te pierwsze... O, czekajcie, ktoś dzwoni. A tak jak to u nas bywa. Ciągle ktoś dzwoni, ciągle ktoś przychodzi, ciągle ktoś przyjeżdża, ciągle ruch, ciągle coś się dzieje. No dobra, ale wracając do tematu. A mówiłam o tej suplementacji młodych. No słuchajcie, w, w naszej ocenie no te gołębie młode nie potrzebują e, tej suplementacji tak dużo jak, e, jak gołębie dorosłe. Oczywiście jest to tylko nasza ocena, e, ale mm, no <laughs> słuchajcie, później słyszy się, że gdzieś gołębie młode, słuchajcie, lądują gdzieś pięćset siedemset kilometrów od domu, tak? No a dlaczego? Moim zdaniem są po prostu no, nabuzowane, no i młody gołąb leci niestety, tak? Wiatr do tego e, jakiś boczny niech dostanie, tak? No i finał jest taki, że, że gołąb melduje się, tak, e, kilkaset kilometrów od domu, a niestety młody gołąb bez doświadczenia e, i niestety już po takiej trasie nie ma opcji, żeby wrócił. E, I między innymi e, dlatego, no przynajmniej w mojej ocenie, hodowcy no, mają takie straty. To jest chyba jedna, jedna z przyczyn. A nie tworzenie jakichś tam, słuchajcie, teorii, nie wiadomo, nie, nie wiadomo jakich, ale to już odbiegając od, od tematu akurat naszych gołębi, tak tylko wspomniałam. A wracając, wracając tutaj do naszej sytuacji, no to mówię, po, po tym leczeniu troszeczkę, troszeczkę dostały, słuchajcie, więcej, więcej niż normalnie miałyby dostać e, tych suplementów, ale też nie było szału. E, Słuchajcie, jakiś tam Toliamid Forte, tak, Naturalina, e, dostały trochę mumu też pod koniec. No i to by było to. Tak naprawdę, słuchajcie, przy jakimś e, dobrym, odpowiednim karmieniu, e, pełnowartościową karmą, e, myślę, że za dużo, za dużo nie trzeba. Nie trzeba tutaj szaleć, ale, ale tak jak powtarzam, to jest tylko i wyłącznie tutaj nasza opinia, a każdy, każdy może mieć swoje zdanie i robić co uważa, prawda? I cóż, także słuchajcie, no gołębie, gołębie doprowadzone jakoś do, do formy. Wczoraj przy koszowaniu nie wyglądały, no nie wyglądały jakoś najgorzej, ale, ale to dzisiaj, dzisiejszy lot Zweryfikuję to wszystko i zobaczymy, tak jak gołębie, gołębie sobie poradzą. No nie ukrywam, że troszeczkę się obawiam, tak zwłaszcza, że teraz, że ten wiatr się troszeczkę wzmaga. No w tej chwili to już jest taki, słuchajcie, był niby południowo-wschodni, później miał być południowy. W tej chwili to, to jest bardziej wschodni wiatr, także tak będą miały e, raczej troszeczkę w, w podziobie. No zobaczymy. E, tak jak mówiłam, siódma piętnaście gołębie wypuszczone, e, naszych zawodników pięćdziesiąt. No i czekamy. Coś, coś przed dziesiątą e, powinno, e, powinno się pojawić. E, także słuchajcie, tyle tytułem wstępu do dzisiejszego lotu. E, Aha, mam dla Was jeszcze wyniki. E, tak jak mówiłam, pierwszy, drugi lot, faktycznie wyniki, wyniki były jednego dnia. E, I zaraz muszę tylko sobie jeszcze listę odświeżyć e, i jeszcze o, o tych wynikach e, słówko. Moi drodzy, oczywiście wstawka z gołębiem w łapce musi być. Tym razem późny młódek z Wojary, proszę. Przepiękny gołąb. No i mamy pierwszego gołębia. Ale jakoś od tyłu, słuchajcie, zaleciał, nawet nie było widać dokładnie skąd przyszedł. Dobra, i słuchajcie, i minęły jakieś dwie minuty.
Chodź, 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 chodź. O jest, kurde, rękawia, patrz.
Trzy. Okej. Ale te tutaj przyszły już z, tak, tak jak gdyby nie z, z kierunku.
Te lepiej przyszły, no. Te lepiej, ten pierwszy od tyłu.
Mhm. Ale tutaj, słuchajcie, też z boku jakoś. Iż jest jeszcze jeden. Ale idą tu, słuchajcie, z boku. Czyli zepchnięte były do morza.
Tak, centralnie byłoby za gołębnikiem, a one idą stąd. Dobra, i ja tutaj widzę już chyba jakiegoś...
Chodź, Tytka.
Dobra, tak, schodzi.
Są trzy tu jest. Jeden nasz na pewno.
No, dwa schodzą, trzy.
Chodź, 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 chodź.
Okej.
Jest tu jeszcze jeden z boku. Ta jego siostra jest.
Tu jest jeszcze jeden.
Chodź, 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 chodź.
O, lotki mi się pomyliły. Jest jeszcze jeden chyba. Z tyłu. Mhm, schodzi.
Jest Asiu, nie, kurczę.
Okej. Dobra, ale słuchajcie, e, nie mam zegarka i zaraz wejdziemy do gołębnika, zobaczymy, o której się tu pierwszy dokładnie i ile mamy gołębi.
O, teraz idzie tam. Trzy, trzy, jest. Puszka na blisko tam.
Twoja. Dobra, słuchajcie, jest dwanaście. Nie! Jeden nieodbity jest, słuchajcie.
Nie odbiło. Jest jeszcze.
No i siada osiemnasty, dziewiętnasty.
Jeszcze trzy z tyłu. Chodź, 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 chodź.
O, i z tyłu jeszcze proszę. Nie?
Jeszcze dwa.
Ale wiatr strasznie wieje teraz. Słuchaj, one teraz centralnie pod wiatr tu idą, nie? Jakoś wiatr się, słuchajcie, zmienił. I one tutaj tą końcówkę mają centralnie pod wiatr.
Ile teraz siadło? pięć? dwadzieścia trzy chyba będą. No to prawie połowa. A jest e, jakieś dwanaście po trzynaście. Po dziesiątej. Kurczę, muszę się zegarek sobie ubrać, bo jestem zdezorientowana. O, słuchajcie, nie zdążyłam po zegarek, bo siadają kolejne gołębie. Jeden. Zobacz, tu z tyłu jak idą.
Co?
Widzisz, z tyłu idą? Ile?
No to będą tu jakieś teraz siadać już pewnie.
No, proszę.
Tu dwa nisko idą. Nie chcę siać, ale to ta druga.
O. Dobra. Trzy. Dobra. Zobaczymy na zegarek, jak to wygląda. O. Czyli dwadzieścia sześć gołębi, słuchajcie. dziesiąta czternaście, czyli ponad połowa w domu. Także ładnie.
Nie, to ten biały holub.
dwudziesty ósmy.
O, tu nisko jakiś idzie ten pewnie. Ale tam nie dalej.
Tu jest jeszcze jeden. Dwudziesty dziewiąty.
One nie wiedzą jak to i one nie wiedziały, gdzie one są. Chodź, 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 chodź. Chodź.
No, wskakuj ładnie. Okej. Dobra, jeszcze jeden będzie trzydziestka. Jest jeszcze jeden, zobacz, idzie. Mhm. Ładnie tu się składa. Z góry. Ciu. Tu jest jeszcze jeden. Dobra. Nie, to chyba będzie szedł dalej. No, czyli jest trzydzieści teraz równo.
Czyli brakuje nam dwudziestu gołębi. Ale słuchajcie, dalej nie mam zegarka, <laughs> więc wam nie powiem, która jest godzina dokładnie. Ale dobra. O... Pędzę po zegarek. No dobra, słuchajcie, mam zegarek. Czyli jest dziesiąta dwadzieścia. No i trzydziestka w gołębniku. A pierwszy dziewiąta pięćdziesiąt sześć, tak? Czekamy na dwadzieścia gołębi. O, już dziewiętnaście, bo schodzi akurat następny. I jeszcze jeden, czyli trzydzieści dwa. trzydzieści dwie sztuki. Godzina dziesiąta dwadzieścia dwa. I tu słuchajcie, jakiś o, samotny wojownik jest. Dobra, jeszcze jednego widzę. O, i idą jeszcze trzy. Dobra, słuchajcie, coś koło czterdziestki chyba powinno być. Coś koło czterdziestki, a jest tada, dwadzieścia cztery. dwadzieścia cztery po. Tu jeszcze dwa. Z tyłu trzeci. Dobra, zerkniemy na zegar.
I zobaczymy, jak to wygląda, bo ja tutaj się cały czas gubię. O, dokładnie czterdzieści. Czyli dziesiąta dwadzieścia cztery. O, czterdzieści w domu. Także czekamy jeszcze dokładnie na równe czterdzieści. No i czterdziesty pierwszy siada. Okej, ładnie się schodzą. No i jeszcze dziewięć. dziewięć w powietrzu. Także jest dobrze. Co tam masz, Puniu?
Ja mam pierwszego też dopiero.
Co tam masz?
No to pięćdziesiąt dwa to do mnie to oni mają jeszcze sto kilometrów teraz.
Okej, siada czterdziesty trzeci.
Rower, ty nie dosięgnie.
Nie, tablotka mały. <laughs> czterdzieści trzy, czyli jeszcze siedem gołębi. <clears throat> Jeszcze jeden, czyli czterdziesty, Jezu, czterdziesty czwarty, czterdziesty piąty, już nie wiem znowu. No i zobaczcie, nie minęła jeszcze godzina od pierwszego gołębia, a, a brakuje nam już tylko a, sześciu. czterdziesty piąty.
A nie jastrząb.
Jastrząb, jastrząb u góry, no. Ale już ładnie schodzi.
Cicho.
czterdzieści pięć. A... No i jeszcze pięć. No i siada czterdziesty szósty.
No i słuchajcie, w tej chwili czterdzieści osiem gołębi mamy. Eee, słuchajcie, nie wiem, a nie wiem, czy jeszcze Wam coś dogram dzisiaj, czy też nie, eee, bo wyjeżdżamy w tej chwili. Eee, także gdyby mi się nie udało, to jeszcze, jeszcze Wam wstawię na pewno te listy konkursowe, o których Wam mówiłam na wstępie. Eee, ale być może, słuchajcie, jedziemy, jedziemy na śliwki do mojego kuzyna, <laughs> bo coś tam trzeba zaprawiać na zimę. Eee, ale, ale może po powrocie jeszcze, jeszcze zerknę do gołębnika, zobaczę, czy coś doszło, czy też nie doszło. Chociaż teraz już, słuchajcie, jest tak gorąco, że eee, no, że wątpię, że wątpię, żeby w tej chwili coś, coś się pojawiło. Jeśli już, to późnym wieczorem, względnie coś ewentualnie rano. Ale podsumowując lot, muszę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolona z gołębi. Słuchajcie, po tym ciężkim tygodniu przechorowanym poradziły sobie naprawdę dobrze. Gdzieś tam będą na pewno w czołówce, więc, więc jest, jest w porządku. Ok, moi drodzy, do usłyszenia, pozdrawiam Was serdecznie. Aha, i tak jak mówię, na koniec, na koniec na pewno listy konkursowe. Trzymajcie się, dobry lot.